Sesja zdjęciowa. Jestem bardzo ciekawa, czy to jest taki normalny punkt pana tygodnia, praca czy zabawa?
Cała moja działalność na mediach społecznościowych jest typowo hobbystyczna. Nie jest to już zabawa, ale nie jest to też praca. Robimy sesję zdjęciową przynajmniej 2 razy w tygodniu.
O, to często.
Tak, no dużo tego materiału potrzeba, trzeba gonić młodych.
A jeżeli chodzi o pozowanie, to czy to przychodzi panu z łatwością?
Przypozowanie jest naprawdę ciężkie, a szczególnie w moim wieku, kiedy mam już pewne braki w swojej urodzie, więc pewne rzeczy muszę chować, pewne rzeczy pokazywać.
Jestem bardzo ciekawa, jak pan Ireneusz sobie radzi w roli w sumie, nie wiem, czy mogę powiedzieć modela, ale na pewno influencera przed obiektywem.
Radzi sobie fantastycznie, czuje się jak ryba w wodzie, lubi to. Głównym kluczem tutaj jest Irek i jego świetne stylizacje. Jest jednym z najlepszych takich influencerów modowych męskich w Polsce.